Ty, w Krakowie zamiast na dwór to się mówi wyjść, iść na pole.
<laughs> Dupki na prostytutki. U nich na pole.
No wiem, no kurna, to mi się nigdy nie podobało, to było beznadziejne.
Rolnicze.
Zawsze to takie uważałem, że...
Lekko rolnicze, chłopskie wręcz.
Pole.
Mamy na dwór od razu, kurwa, do króla, wiesz. <laughs> Na dwór idę.
Nienawidzę słowa ciuchy, muszę ci
<laughs> A ja nienawidzę słowa samogwałt.
wkleić.
Uważam, że to jest najgłupsze słowo, kurwa, w historii.
Wiem, to jest tak debilskie słowo.
Nie możesz się samemu zgwałcić.
No przecież ja chcę sobie walić konia!
Ja, ratunku! Nie! Błagam!
Kurwa!
Błagam, nie! <laughs> Najgłupsze słowo ever, kurwa.
A myślałem, że teraz sobie walimy konia, jakby było zajebiście, a nie jakbyśmy...
No właśnie, a nie, że tutaj samogwałt, kurwa, i tak.
Wiemy, ale no...
No taka kawa, co podstawiasz dzbanek i ci kapie i możesz ją walić kubkami, nie? Co tam się działo?
Jakiś dramat się żulowski chyba odbywa.
Żule? Tak? Kurwa, ja to lubię takie sytuacje, dramaty żulowskie, to jest to.
Ja zapierdalałem kiedyś po Warszawie przy minus 20.
No mordo, ja też, ale się...
Czujesz to?
Ale w samochodzie. Ale jestem kotem.
Eską!
Prawo, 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 prawo!
Starą lochą! Brawo! Starą lochą! Kurwa, w 96, kurwa!
I lekko mi szyby zamarzały, bo ogrzewanie mi się zepsuło.
Macie specjalnego klauna, który robi do ciebie, cię rozśmiesza, a ty musisz być poważna.
Się po prostu. Nie, ale zdarzyło się kiedyś, na przykład prowadziłam.
Ojoj, ale są źli ci kosmici, jacy niedobrzy i w ogóle.
Tak.
A co kurwa mać, co niedobrzy kurwa?
No ja tak, no ja tak uważam, nie? Ja się pod tym...
Trochę kurde.
Ja bym w Kędziera wszedł, w ciebie bym nie wchodził, w Kędziera bym.
Nie, człowieku.
<laughs> Aż mnie boli na samą myśl.
A mieli beef kiedyś.
No wiesz.
Coś tam rapował Fat Joe, że on się gdzieś zesrał, jak samochodem jechał i coś tam, kurwa. Jakieś...
Na papusa.
<laughs> Nie, że dosłownie się zesrał.
Papus się zesrał?
<laughs> Nie, Papus rapował Fat Joe'owi, że on się zesrał gdzieś kiedyś w samochodzie, jak jechał.
Sergio? <laughs> Tak?
<laughs> Takie rzeczy
A to dowcipek, kurwa.
mu wynajdywał.
A to śmieszek, kurwa, się zesrał? Ładnie.
Myślisz, że uroda czasami ci pomaga w kontakcie z właśnie z rozmówcami?
Wiesz co, zacznijmy od tego, że uroda jest oczywiście pojęciem względnym i to no, nie każdym.
Nie jest, jesteś piękna.
<laughs> Dziękuję ci bardzo, dobrze, to załóżmy, że tak jest.
A, kurwa.
Nie, chodzi mi o ćpanie. Wyobraź sobie, że jest kurwa człowieku, że są balety, że są balety w kosmosie, na jakimś kurwa statku.
Aha, najważniejsze są ćpanie. Mhm. I oni wciągają.
Wiara se tańczy, oni se kurwa tańczą i tak dalej, a my siedzimy...
Ale ten grubcio mnie wyjebał!
Tej, dzisiaj są dobrzy w chuj, nie zjadłem dwóch i kurwa nic nie czepię.
Nie, to Azjaci, kurwa.
O kurwa.
Te azjackie, kurwa, małpy to są nudne, kurwa.
O kurwa. Tej, czaisz to, żeby się na przykład pokazywało?
Ja na przykład bardzo lubię Azjatów, biorę sobie ich na lekki chill.
Tej mordo, jak masz zjazd, to zajeb klina, kurwa, nie, i weź sobie jakiegoś Francuza, nie? Oni mają tam, kurwa, mega dobry, kurwa, dobrze się odżywiają. Zajeb se Francuza, gościu.
To by było dobre, okej.
Spokojnie.
A pamiętacie takie kiedyś powiedzenie, które już może teraz jest nieaktualne, ale że ten najlepszym golfistą jest Tiger Woods, a najlepszym raperem Eminem?
A tak było?
Mhm.
No, nie pamiętam. A kto powiedział to po raz pierwszy?
Papież Jan Paweł II.
<laughs> Do Dziwisza, do Dziwisza.
Nasz jedyny <laughs> wartościowy papież.
No wiadomo, jedyny papież.
Jedyny prawdziwy papież.
A nie, ten potem Niemiec, a teraz ten kurde Messi.
Nie, no to wiadomo, że właściwie papiestwo się skończyło już potem.
Farbowane, farbowane lisy.
Diabetyk, kurde.
Okej, ale nawet jak był żur, no to co, kurwa?
No a zresztą ja nic do żuli nie mam jakby pod tym.
Ja znam jedno piękne śląskie słowo, jak się mówi na odbyt, na dupę.
Mhm. No kurwa, dawaj.
Gliniok.
O ja pierdolę.
Ogólnie pozdrawiam mojego człowieka gliwickiego, <laughs> który człowieku jak powiedział, że gliniok, to jest kurwa tak mocne słowo, że koniec, nie?
Gliniok.
Tak a bo w ogóle jak sobie pomyślisz, trochę się kojarzysz trochę kurwa z gliną, kurwa, wiesz o co chodzi, nie?
Gliniok. Też i z jakimś ohydnym, kurwa, guzem, kurwa, czy czymś, kurwa.
Taka trochę sraka, nie? <laughs> A tej, to jest źle z czymś...
Z wystającym odbytem, czy wypadającym astulip.
Coś, o kurwa, to się nazywa astulip. Tak, jak sobie no, nie wpisujcie tego w internecie, co właśnie wszyscy robią.
O kurwa. No, możliwe.
<laughs> To się nazywa astulip i to jest wypadająca dupa. No.
Czy ja mogę zadzwonić do mojej siostry?
Tak. Tylko musisz powiedzieć coś totalnie perwersyjnego od czapy.
Do mojej siostry.
Tak.
Dobra,
Siedzę z Winim i właśnie sobie wali. Ale wiesz, co sobie wali? Wali sobie jedną ręką w drugą rękę. Nie, nie myśl, że się onanizuje, nic takiego.
Dobra, słuchaj, bo jest sprawa.
Nie, to było beznadziejne.
Poczekaj, czekaj, nie.
Ale... Ja mówię, idę zrobić coś ohydnego.
Tak?
Tak, po prostu.
Na Służewiu się mówi, że idzie się zrobić kabata na przykład. <laughs> Bo kabaty są na końcu, nie wiem. Ziomek do mnie, dobra, idę skoczę, kabata zrobię. Kurwa, co kurwa?
Obraźliwie na ziomków z kabat.
Co co?
Obraźliwie na ludzi z kabatów.
No coś w tym stylu, no. Więc tam kabaty nie obrażajcie się, to ja tylko przytaczam, co słyszałem. Bardziej zdradzam, kurwa. Chciałem się poskarżyć, kurwa.
A tu chuj, kurwa, taka rozmowa, a ty normalnie za to wyuczyłeś kosę.
Nie, właśnie przeprosiłem.
Chuj, normalnie. Co kurwa? Jakiś typek to ogląda. O nie!
Wujek samo zło jest kabat, to teraz walczyć, kurwa, będzie, to już...
Wujek by ci ją opierdolił, czaisz?
Chciałem przeprosić. Wujek araba będzie, z Arabem będzie miał.
Właśnie i nagle ktoś tam zaczął odpowiadać z tych zaznaczeń i tak właśnie też jakieś takie na przykład klientki w stałych związkach z jakimiś dziećmi, coś, ja mówię, kurwa, co jest w ogóle z nią?
No.
Czemu ona w ogóle pisze do mnie, kurwa?
Tej, w ogóle, tej, jak jeżeli to robisz, już piszesz, to weź sobie, nie wpierdalaj tych zdjęć ze swoim typem. Przecież, kurwa, człowieku, jakby ci się chciało, to byś zrobił print screena i napisał do tego typa, tej, pana to, gościu.
No.
Pa co ona odpierdala, tej?
No wiem, no.
No kurwa mać, nie? Dla mnie...
Ty, słuchaj, mi już styka, że ona pisze jakieś zwykłe hej i kurwa, a jej w ogóle nie znam i ten, ty kurwa, ona zaczepia nieznajomych, no.
Tak. Tej.
Gabi jest personą radiową, telewizyjną i tak dalej. W ogóle to wszystko jest nieważne, jest po prostu piękną kobietą.
O Jezu, dziękuję.
Dlatego ją zaprosiłem.
<laughs> No może jeszcze coś do tego mądrego powiem.
Wszystkie.
<laughs>
Ale piękne kobiety, jak są piękne, to muszą też być mądre, wiesz? Muszę ci to powiedzieć.
Tak?
Tak.
To jest...
To co tam gra w ciąży jest.
Kto?
To taka ruda, co tam ci kulinka śpiewała, ja nie pamiętam jak się nazywa.
To jest z VNM w takim razie, tak?
A ona z VNM poszła?
No to jest dziewczyna VNM.
Tak? No to w ciąży jest chyba.
No? Tak?
Widziałem jakoś kurwa mignąłem i strzelałem pilotem.
Czyli kurwa VNM będzie miał dzidziusia.
Bo z jakimś kurwa serialu z muchą to chyba ten właśnie, nie? Ta mucha jakaś Ania. I ona niby była w ciąży, to chyba naprawdę w ciąży jest.
Ty, no patrz.
Ale rozsiewamy plotki, kurwa, raperskie.
I to świadczy, jaki ja jestem stary już, ona była dzieckiem jakoś.
Ale nie, no to gratulujemy VNM-owi w ogóle
Jeśli to prawda.
Jasne, duża grupka.
potomka. Nowy VNM nadchodzi.
Chyba że to było na potrzeby filmu i ten.
Czego?
Na potrzeby tego serialu może, bo stała za nią muchą, no strzelałem, kurwa, była reklama, no to ja uciekam z reklam.
Aha, no to nie może w serialu ona zaszła. A my już tu VNM-owi dziecka, kurwa, gratulujemy.
Jak leżę.
Dobrze, że artykuł jeszcze nie poszedł do prasy.
Ja pierdolę, jakby się nam wszystko pojebało. Życie w klanie, życie VNM-a. I gdybyś tu, ty słuchaj, ta szmula ostatnio w klanie z takim jakimś grubym, starym gościem się budziła. Ja, jak to? Przecież to jest laska VNM-a. Ja kurwa muszę, kurwa dzwonię do V-a, kurwa.
Pierdol!
Ty V, kurwa, Eros widział twoją dupę, kurwa, z jakimś manym na mieście, starym, kurwa. A to kurwa w klanie, kurwa.
Ja pierdolę.
Dobra, siemano, kurwa. Któregoś razu zajrzałem na tamtego, nagle się okazało, że ja mam takich zaproszeń od kobiet kilkaset.
No. Tak, no.
I w ogóle tego wszystkiego jest od cholery. Ja sobie wtedy pomyślałem, a usiądę na chwilę i zacznę Zaznaczać tylko potencjalne partnerki seksualne, wykluczając po prostu wszystkie inne osoby, no nie?
No. Tak, no. Okej, dobra, no.
No i tam klikałem, mówię, kurwa mać, ile tego jest, może jednak tak nie jest.
No, <laughs> to zależy, jak wysoko masz poprzeczkę.
Tylko ja tak, wiesz, różnie.
<laughs>
No dobrze, a mam nadzieję.
To cię ładnie zapowiem.
Możesz powiedzieć, tak, odbić. Nie słucham jego muzyki, nie wiem nawet, co on robi, ale niesamowicie sexy, przystojny, świetny mężczyzna.
Nie wiem, kto to jest, ale... Dobrze, tak będzie. Przy drugiej części zostaniemy.
<laughs> Jest jakieś słowo na sztuczne zapłodnienie, na zapłodnienie takie, jak się robi krową, i on powiedział tak, <laughs> i on powiedział takie zdanie: kurwa, wziąłbym, zwalił sobie na rękę ją jak to powiedział, zainseminował, co generalnie miało być przenośnią do tego, że ta klientka to jest po prostu zwykła głupia krowa.
Inseminacja. Zainseminował?
<laughs>
O kurwa. O kurwa, nie.
Uważam, słuchaj, no w twoich wierszach
Tak, pojawiają się tego typu rzeczy, nie.
tak,
Słowo inseminator w ogóle jako określenie rubryka, tak.
także sprzedaję ci to, masz pomysł na następny...
Wiesz co, tak, wiesz co, słowa inseminator się...
Że wepchnął całą torbę winogron, wiesz, do buzi i upychał sobie i przeczytałam gdzieś, że on sobie takie konkursy urządzał z kolegami z klasy, jak był w podstawówce i kiedyś całe jabłko wsadził do buzi.
Mhm.
No generalnie, wiesz, i zadałam mu pytanie, czy lubi sobie różne rzeczy, wiesz, do buzi wkładać, ale wiesz, to było w formie...
Mhm. Mówi, teraz już mi się to znudziło, wsadzam sobie wszystko do tyłka. Potem chodzimy na rentgena do lekarza i brechtamy z niego, jak on jest zdziwiony, co ja mam w dupie.
Dokładnie. Dokładnie. Dokładnie, dokładnie.
<laughs>
To jest tak jak, kurwa, nie jesz mięsa, wchodzisz do towarzystwa i musisz to powiedzieć na głos, nie jesz mięsa. Albo...
Ale mówisz to tylko po to, żeby tak naprawdę poczuć się lepszy od nich, a nie po to, żeby coś zmienić, kurwa,
Tak, dokładnie. To jest pierdolenie. Gardzę tym w chuj. Gardzę tym w chuj.
na lepsze. No, tak.
Ja pierdolę, nie?
Kurwa, ale jesteśmy empatami, ja pierdolę.
Kurwa, ale jestem wkurwiony, kurwa.
No ale spoko, ku uciesze gawiedzi będzie, kurwa, lanie się w mordę.
To jest taki kawałek w lesie nagrał. Cześć.
Ja tylko czekam, kiedy będzie się w końcu Krzysztof Ibisz z Wojewódzkim napierdalali.
O stary, ale to byłby pojedynek.
Po 10 milionów dostali, czaisz?
Co ty mówisz, taką propozycję dostali?
Po 100.
Nie, ale kurwa zajebiste by to było.
Ale myślę, że cała Polska poglądała.
Krzysztof Ibisz i kurwa Wojewódzki.
Krzysztof Ibisz nie może, bo by kurwa jeszcze jakaś draska na mordzie wyskoczyła, kurwa, to przecież on młodnieje cały czas.
I jeszcze by się wcześniej wyzywali. Ty frajerze, tak ci kurwa pojadę.
Kurwa musie. Wyrucham cię na scenie. Na arenie.
<laughs> Wiem, bo jesteś pedałem.
W oktagonie.
<laughs> I chcesz ruchać chłopów! Ty pedale! Zostaniesz dojechany! To ja cię wyrucham!
No jak? No musi być pompowanie, kurwa, hajpowanie musi być, kurwa, żeby była oglądalność.
No kurwa, wiadomka, no.
Na muzyki.
No jest. Przepraszam, będę musiał się wysmarkać.
Nie ma problemu.
A dzisiaj mało smarkania. Natomiast
Klub, kurwa, jakiś DJ ich miejscowy Tiesto, pizga, kurwa, człowieku, kurwa, transiki, oni sobie tańczą, a ty jesteś, kurwa, w klatce, krzyczysz, ale cię nikt nie słyszy, bo napierdala kosmiczne techno, przychodzi gość, kurwa, i ci, tak, i cię, kurwa, normalnie napierdalają, kurwa, kartą, ty przy stoliku, agonia, chuj, ból, jesteś żywcem ćpany, kurwa.
I bierze cię kartą.